Czasem też robimy za dużo. Wydaje nam się, że musimy, że to musimy, bo przecież jakoś życie trzeba sobie ułożyć, trzeba zadbać o swoją rodzinę, a rodzina nie może żyć tak, jak żyją rodziny w Afryce. I potem coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i cały czas nam się wydaje, że ta nasza praca jest konieczna. Bardzo mi się podoba, jak mówią Żydzi o pracy. W tradycji żydowskiej zawsze pracuje się po co? Odwrotnie jak w tradycji zachodniej, bo w tradycji zachodniej to my odpoczywamy po to, żeby mieć siłę do pracy, prawda? A Żydzi pracowali po to, żeby móc odpoczywać. I o tym czasem zapominamy. W zeszłym miesiącu na takiej konferencji dla biznesmenów, kiedy powiedziałem im, żeby spróbowali odwrócić tą perspektywę i pracować po to, by móc godnie odpoczywać, to powiedzieli, że jest to dla nich rewelacja, że nigdy tak nie pomyśleli, a to daje im dużo więcej pokoju. Czasem wydaje nam się, że musimy, że powinniśmy, a jeszcze niektórzy mają taką chorobę, mnie ona też się udzieliła, że jeżeli nie pracujemy, to czujemy się źle. Albo jeżeli pracujemy i w pracy jesteśmy radośni, uśmiechnięci, potrafimy się bawić pracując, gdzież w Polsce znaleźć takiego pracownika? Kiedy w pracy przyszło mi kiedykolwiek na myśl, żeby chodzić z uśmiechniętą twarzą i, za, i pobawić się trochę moją pracą, to od razu zapaliła się lampka. Człowieku, inni pomyślą, że nie pracujesz. Pomyślą, że jesteś niepoważny, że się nie przykładasz. Bądź poważny w pracy. Ale można się bawić pracując. Można się tym radować, można ludziom pokazywać. Cieszę się, że dzisiaj przyszedłem do pracy. Uczmy się pracować, bawiąc się. Nie bawiąc się ludźmi, ale bawiąc się z ludźmi, budując relacje.
Czasem jeden z moich współbraci ogląda taki serial amerykański, gdzie ludzie w różnych sytuacjach ze sobą rozmawiają i często byłem no, zaskoczony, jak ci ludzie są w każdej sytuacji dowcipni, nawet w tej najtrudniejszej. Oczywiście to jest wyreżyserowane. I pomyślałem sobie, gdybyśmy my tak potrafili z pogodą ducha, nawet śmiejąc się z samego siebie, podchodzić do wielu sytuacji, o ile łatwiej by nam było. Ktoś kiedyś powiedział, szczęśliwy ten, kto potrafi śmiać się z samego siebie, bo będzie miał ubaw do końca życia. Opowiem taką historię, która trochę zilustruje, jak niebezpiecznie jest robić za dużo. Jest to historia o trzech panach, którzy spieszyli się na pociąg. Wiedzieli, że pociąg odjeżdża o tej i o tej godzinie, więc spieszyli się, bo godzina już dochodziła. Dobiegli na stację, no i pociąg niestety odjechał. No więc pomyśleli sobie, no pójdą, pójdziemy sobie do baru, napijemy się czegoś, poczekamy na następny pociąg, który ma być za godzinę. A że długo się nie widzieli, wspominali lata szkolne, no to przy tej kawie czas szybko minął i ledwie się spostrzegli, jak tutaj w megafonie zapowiedziano, że pociąg wjedzie na inny peron niż miał wjechać. To było trochę daleko, więc ci trzej panowie pędem na ten drugi peron, żeby zdążyć na pociąg. Pociąg już zaczął odjeżdżać. Jednemu udało się wskoczyć, drugi wskoczył, trzeci trochę taki był bardziej korpulentny i no niestety pociąg odjechał, on został, ten biedak na peronie, sam jeden. Stoi i się śmieje. Więc podchodzi kolejarz i pyta się, no co się pan tak śmiejesz? Następny pociąg będzie pan miał dopiero jutro rano. No wie pan, gdyby pan wiedział, to by też się pan śmiał. Ci dwaj przyszli mnie odprowadzić. I czasem próbujemy coś zrobić za kogoś. Pamiętamy naszych rodziców, jak próbowali coś zrobić za nas. Po prostu cokolwiek robimy, również we wspólnocie chrześcijańskiej, w zaangażowaniu w wolontariacie. Widzimy tylu ludzi potrzebujących, chcielibyśmy im jakoś pomóc. I jest nam źle, no bo, bo jak teraz? Tylu jest zmarzniętych ludzi, głodnych, tylu samotnych, tyle dzieci, tyle dzieci nie ma, nie ma rodzin. No, no chciałoby się im wszystkim pomóc.
Ale pierwsze pytanie, czy to jest zadanie dla mnie? Czy Pan Bóg mnie do tego posyła? Spotykam narkomana, który chce wyjść z nałogu, ale czy ja jestem posłany do tego, by mu pomóc? I dlatego tu zadane pytanie do Pana Boga na modlitwie jest bardzo ważne. Czy to ja? Bo może to nie mnie Pan Bóg posyła. Bo jeżeli mnie nie posyła, a ja będę próbował coś dobrego robić, to choćbym nie wiem jak się sprężał, to i tak nic z tego nie wyjdzie. Czyli ważne jest, by na modlitwie osiągnąć tę pewność, że to Pan mnie posyła. Czyli w życiu nie mamy robić wszystkiego, co dobre, tylko robić to dobro, do którego nas Pan posyła.